Hejka, hejka. Nagramy krótki filmik. Jak to fajnie jest, jak już troszeczkę cieplej jest. Wszystko grucha, wesołe. Część jajek ma. Jest jeden młody czaposz, ale on już wcześniej się wyląkł. Ale tak ogólnie to nie puszczałem tego wcześniej do par. Dopiero teraz niedawno to wpuszczono. Jeszcze te Berliny nie mogę sparzyć. Tamtej samicy właśnie. Ciężko ją jest sparzyć. Z Budapesztem to nie ma problemu chyba. Tu pokażę wam wszystkim, jaki jest młody jeden. A to takie Budapeszciki. Do tego czapo, czepelka szukam, samiczki. Samczyk. Niby tam była, ale to. A to jest mój młodziutki. Gdzie się chowasz? O. Pokaż się. Pokaż się tu, zaprezentuj się. Taki młodziutki czaposzek. Jeden jest. A to jest klasa. Pokój. Chowasz się tu pięknie. Robi się wesoło. Pewnie wiosna idzie. Te są wyparzone, tylko egierskiej szukam jeszcze samicy, ale to chyba go wyniosę na rynek. I tyle. Chyba że ktoś napisze mi. Samczyk fajny. Tak samo i do czepela. Kurkabany. No i tak to się przedstawia u mnie na razie. Hejka, pozdrawiam.